Witam serdecznie, kontynuujemy historię. Eee, zadzwoniłem do tego, do Wiktora.
Ja. I tylko ja.
Nie do wiary. Ale jak to się stało, że żyjesz?
To tak. Pewna netranerka wplątała mnie w sprawę F I A. W zamian obiecali zoperować mnie ich techem. Udało się, ale były komplikacje. Na przykład dwuletnia śpiączka.
Oż ty kurwa. <laughs>
Cholera jasna. To już kawałek życia.
O.
Ta. Uratowali mnie. Ale już nigdy nie użyję wszczepów. Nawet prostego wzmacniacza mięśni.
Hmm. Tak ci powiedzieli? Wpadnij do mnie na badanie. Te konowały na pewno coś przeoczyły.
A, wpadnę. Chętnie.
Z przyjemnością. Tam, gdzie zwykle?
Tak. W zasadzie tak. Do zobaczenia. Znasz adres.
Jasne. Nie no jak, kurwa, nie siadaj, tylko wstań, kurwa. No się usiadł, kurwa. No wstawaj, no.
Mogę już lecieć do Night City?
Oczywiście, A V K jest gotowa. Już po pana idę.
Hm. O. Ożeż kurwa.
O, miło wreszcie zobaczyć pana na nogach.
<laughs>
Pana. Słyszy mnie pan?
Tak, tak, słyszę.
Pytałem, czy udało mi się wybrać odpowiedni alkohol dla pańskiego przyjaciela.
Mm, tak. Właśnie o ten mi chodziło. Wiktor się ucieszy. O, zamyśliłem się, przepraszam.
Ależ nic się nie stało. Night City bywa oszałamiające dla nowo przybyłych.
<laughs>
Pozwolę sobie spytać, jak się pan czuje?
Jak wyrzucek. Wczoraj byłem częścią tego miasta, a dziś czuję się jak turysta.
Najmocniej przepraszam. Dotychczas spotkaliśmy się tylko raz. Stąd błędny wniosek, że nie jest pan z Night City. Rzeczywiście, od tego czasu miasto nieco się zmieniło.
Jednak naprawdę dawno mnie tu nie było. Co jeszcze mnie ominęło?
Najistotniejszą zmianą było znaczne wycofanie się Arasaki z Night City.
O proszę.
Zgaduję, że zainteresują pana bieżące wiadomości. Pozwolę sobie włączyć radio.
A teraz ulubiony temat ostatnich tygodni. Co się stało z Yorinobu Arasaką? Moim gościem dziś jest Masao Adams, autor biografii Ujarzmiony Smok. Dzień dobry Państwu. Rzeczniczka Arasaki ogłosiła, że Yorinobu zrezygnował ze stanowiska.
Dzięki, możesz już wyłączyć.
Wedle życzenia.
Arasaka w odwrocie.
Na to wygląda. A pozostałe korporacje starają się wypełnić powstałą niszę.
I co, Johnny?
No tak.
Tego właśnie chciałeś. Wiedziałeś, że w miejscu uciętej głowy hydry wyrosną trzy nowe?
Przepraszam, ale do kogo pan mówi?
Do siebie, Del. Nieważne.
<laughs> Ciekawe. Kurwa, jest gorzej niż wyjeżdżałem. Mogę to przewinąć, tą jazdę? Nie. Chuj w dupę. <laughs> Co to? Żyga jebany. Ćpun pewnie, kurwa.
Dziękujemy za skorzystanie z usług sieci Delamain.
Dobra, dzięki.
Czas na mnie.
Zaczekam tu na pański powrót. Jeśli mogę coś doradzić, każdemu kończy się kiedyś paliwo. Grunt to cieszyć się drogą.
<laughs> Same żule, kurwa. <laughs> Ja.
Ej, ty!
Weź, człowieku, po co tak?
Nie jesteś stąd.
Pierdalaj mu.
Witamy w klinice sieci Zatatech. Czym mogę służyć?
Ja do Wiktora. Mogę przejść?
Był pan umówiony?
Tak, ale prywatnie.
Rzeczywiście. Mam tu notatkę. Proszę się pośpieszyć. Niedługo przyjdzie kolejny pacjent.
Hm.
Cześć, Wiktor. Dobrze cię widzieć.
Pi, to naprawdę ty. Kopę lat.
No, jak dla kogo?
Wstawanie z martwych zaczyna wchodzić ci w nawyk. Ha, serio myślałem, że już cię nie zobaczę.
No, właśnie.
Weź, bo jeszcze się wzruszę.
A to źle?
No, także mam coś dla ciebie.
Mamy taki punkt w regulaminie, który zabrania pić w warsztacie. Na gamę mogą mi dać, rozumiesz?
Ty się kurwa tym przejmujesz.
Czekaj, czekaj. To ten sam, który piliśmy z Jackiem podczas walki o mistrzostwo wagi średniej.
Tak.
Ale Konjakama. Pamiętam jak dziś.
Wydaje się, jakby to było w innym życiu.
Fajne czasy. A teraz zobacz, jak się pozmieniało. Nie ma Jackiego.
Ani sklepiku Misty.
No, ani sklepiku Misty.
No.
No dobra. Skakuj na fotel.
Skakuję.
Dobra. To jedźmy.
Hmm. I pięknie. To powiedz, jak to jest? Wrócić do świata żywych.
Niełatwo. Ale nie jest źle. W końcu mi się udało.
Pyrrusowe zwycięstwo to wciąż zwycięstwo.
O to chodzi.
A co z tobą? Też czujesz się wygrany?
Co chcesz przez to powiedzieć?
Jak to się stało? Ten cały Zetatech.
Wiesz, były naciski jakieś, groźby nawet. Opór przed zmianą stracił sens.
Czemu? Bo uznałeś się za pokonanego?
Dotarło do mnie, że straciłbym więcej, gdybym upierał się przy swoim.
Coś mi mówi, że Misty nie zgadzała się z twoją decyzją.
No na pewno nie.
I dlatego odeszła.
No.
Wolałbym o tym nie rozmawiać.
A co, mylę się?
Jest wrażliwa. W krótkim czasie doświadczyła wielu przykrych zmian. Nic dziwnego, że przestała czuć się tu dobrze.
No. Tak to jest
Tęsknię za nią.
w życiu, no.
Mam nadzieję, że jej się ułoży. Że nam wszystkim się ułoży.
Śmieszne. Przez cały czas byłem przerażony, że umrę.
Hm.
Nie widzę w tym nic śmiesznego.
Chodzi o to, że powinienem był bać się przemijania tego, co znałem. Co musiał czuć Johnny, gdy nagle obudził się po pięćdziesięciu latach?
W pewnym wieku po prostu godzisz się z niektórymi rzeczami. Inaczej zniszczy cię twój własny sentyment.
Wiktor. Jak zawsze rozsądny, spokojne marzenia. <laughs> Ja tak nie umiałem.
Nauczysz się.
No.
Skoro tak mówisz.
Będę musiał, kurwa, jako wi.
No, rdzenie wygląda dobrze. Zerkniemy jeszcze na korę ruchową. Hmm.
No.
Pierwszy raz widzę coś takiego. Twoja kora przestała odpowiadać na sygnały wszczepów. Może gdybym przeinstalował soft neuroporcu. Nie, nie do rady. A jakby pójść w sygnał binarny? Nie, mogłoby to iść do wstrząsu i to całkiem poważnego.
Mówiłeś, że da się coś zrobić.
Hm.
Cholera. Pomyliłem się. Przepraszam.
Mówiłem ci, Wiktor. Nie ma powrotu.
Ja jestem kaleką, a ty riperem korporacyjnym.
<laughs>
Mówisz to tak, jakbyś nic miało ci się nie przydarzyć. Zmienisz się, ale będziesz żyć.
No.
Spójrz na mnie. Zaadaptowałem się i nadal robię to, co daje mi szczęście.
Wierzę ci, Wiktor. Zachowałeś spokój. Chyba nawet ci tego zazdroszczę. Ale nie jestem tobą.
No właśnie, no.
Odebrano mi coś ważnego i nie godzę się na to.
Takie nastawienie przyniesie ci tylko ból.
Może tak właśnie powinno być.
<laughs>
Wektor, szybko. Były problemy naprawdę poważne. Potrzebuję szybkiego zabiegu. Chyba coś mi się... Co masz? Opóźnienie?
Tyler, no teraz nie mogę. Wróć jutro.
Jakie wróci jutro?
To przyjaciel spoza firmy. Przyjdź później, to dla mnie naprawdę ważne.
Co? Serio? Chyba coś ci się pomyliło. Zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś tu na kontrakcie.
Masz pacjenta. Nie przejmuj się.
Vi. Strasznie cię przepraszam.
Wektor!
Spoko.
Hej, wpadnij jeszcze kiedyś, co?
Weź się za tą babę.
Jasne. Wpadnę.
Trzymaj się, Wiktor.
Zamknij za sobą, jak będziesz wychodzić, dobra? Muszę zająć się Tyler. Rozumiem, że nie poszło.
Hmm. I co teraz, kurwa?
Proszę, proszę. Widziałeś, Jimmy? Mamy tu korpo ścierwo.
Wyluzuj trochę, człowieniu.
Dawaj pieniądze, ale już, już, szybciutko.
Nie pracuję dla korporacji.
Masz mnie za debila? Wylazłeś z kliniki Zetatechu. Pieniądze, cwaniaku, raz, raz.
To nie jest dobry moment.
Chuja mnie to. Dawaj pieniądze.
Czarnuchu, bo ci...
Pierdolcie się.
No, mogę i tak. Jazda!
No.
Wi! O rany, co ci się stało?
O, Misty.
Misty.
Spokojnie, powoli. Cały jesteś?
Jest okej. Potłukłem się, to wszystko.
Ci goście musieli być naprawdę dobrzy, skoro sobie z tobą poradzili, co?
Nie, Misty. To ja nie jestem już dobry.
Och, to przez relik.
Przez relik.
Powinnam się zmartwić, ale zamiast tego cieszę się, że cię widzę.
<laughs>
Dzięki. To jest bardzo miłe. Jakoś od razu lepiej się czuję.
Na pewno jest ci ciężko, ale to minie. Ech, zawsze tak jest.
To nie takie proste. Wszystko się zmieniło, Misty. Wszystko. Widzisz, co się stało. Nie potrafię obronić się przed byle żulem. Co ja teraz zrobię?
Nauczysz się z tym żyć. Trzeba tylko unikać niektórych ulic i wiać, gdy słyszysz strzały.
Ha, to twoja codzienność?
Witamy w świecie zwykłych twarzy w tłumie, Vi. Niedługo przyjedzie moja taksówka, ale mam jeszcze chwilę na rozmowę. Wiesz co? Stęskniłam się za tobą.
Och, nie pomyślałbym, że akurat ty wyjedziesz z Night City.
W sumie dziwna historia. Wiesz, co o tym zdecydowało?
Śmierć Jackiego?
To był dla mnie bardzo mroczny moment. Ale nie.
O proszę. A co?
Pewnego dnia spłonęła moja ulubiona zielarnia. Przyszłam dokupić białej szałwi i zobaczyłam zgliszcza. I nagle dotarło do mnie, że nic nie jest już takie samo.
<laughs>
Jackie nie wróci. Vi przepadł. Wtedy zamknęłam sklepik. Nie pomożesz nikomu znaleźć równowagi, jeśli sam ją straciłeś.
No, dokładnie no.
Przykro mi, Misty. Chciałbym ci pomóc.
Już pomogłeś. Ciągle żyjesz.
Wiesz co, Misty? Dziękuję.
I nawzajem, Vi.
Też potrzebuję zapalić.
Masz.
Jakoś nigdy nie wyobrażałem sobie ciebie z papierosem.
Ja, ja też musiałam w końcu odreagować.
Nie wiem, co zrobić ze swoim życiem. Wszystko straciło sens.
Ja jeszcze wczoraj myślałam, że już nic dobrego mi się nie przydarzy.
I co się stało?
Spotkałem ciebie.
Okazało się, że mój stary przyjaciel nadal żyje.
Wiesz co? Masz rację, nie poddam się. Może... Może zostanę fikserem.
Wątpię, czy ci się uda, jeśli będziesz myśleć po staremu. Świat zwykłych twarzy w tłumie, Wi. Pamiętaj.
Zwykła twarz.
No więc, gdzie poszukasz swojego nowego miejsca?
Hm.
Nie wiem, Misty. Jestem jak w ślepym zaułku.
Jeszcze nie wiem.
Wiem, że mogę zawrócić i wybrać inną drogę.
Zastanawiam się, kurwa.
Ale jeszcze nie jestem na to gotowy.
Spróbuj cieszyć się możliwościami. Jesteś wolny. A kiedy już zdecydujesz, mam nadzieję, że znajdziesz trochę szczęścia. Moja taksówka zaraz będzie. Chodź, odprowadzisz mnie.
No kurwa, niezłe, niezłe. Tak czy siak. Niezłe w chuj.
No to do następnego.
<laughs>
Oby.
Nadal masz ten naszyjnik, który ci dałam?
O. Musiał się gdzieś zapodziać.
Nie szukaj go. Już nie warto.
Ta strzelba niepotrzebna, kurwa. A pierdolę. Ale niezłe zakończenie, dobre, kurwa. Ale my jeszcze nie zakończyliśmy gry. To jest cały czas koniec, kurwa, tej drugiej wersji. Kurwa. Dobre. A pana chuj nie odebrało telefonu. Mieli, mieli. No, to cóż.
Słyszałam, że wróciłeś do miasta. Nie ukrywam, jestem pod wrażeniem. Najpierw przejęcie Hellmana, potem akcja w Dogtown, a ty ciągle żyjesz. Chociaż doszły mnie słuchy, że nie jest to już to samo życie, co kiedyś.
No nie jest.
Swego czasu w Afterlife mówiło się o twoich wyczynach. Jest nawet kilku takich, którzy uważają, że zasłużyłeś sobie na własnego drinka. Może byłoby lepiej, gdyby nadal tak myśleli? Nie zrozum mnie źle. Zawsze będziesz mile widziany w moim klubie. Ale twoja legenda może ucierpieć na takich wizytach. Pomyśl o tym. My tu o tobie i tak nie zapomnimy.
No dobrze. To dziękuję uprzejmie i zapraszam do następnego odcinka już po tamtym wyjściu.
Słyszałem, że wróciłeś do Night City, cały zdrowy i bez biochipu w głowie.
Cały czas. Dziękuję uprzejmie i zapraszam jutro
Gratulacje, V.
o czternastej. Dziękuję.
Zostałem.